Drugi, trzeci dzień po wlince, bo karaczan sobie chodzi. Także widzicie, kolejny przykład, że karaczan sobie chodził, a ptasznik sobie bez problemu wyliniał, bez szkody tego. A tu co to się odwaliło? Co tu w ogóle ja trzymam? A, Grammostola Portier. Co ty odwaliłaś? Zobacz, co ta Grammostola mi zrobiła. Tu, jak wyskoczyła. To jest Grammostola Portier. Grammostola, którą mi strasznie dużo kopie. Ona sobie po prostu cały pojemnik przekopała w fest. Otworzymy. O Boże. Ja tam muszę zrobić normalnie sobie, o, żeby wrzucić jedzenie. Zaraz dostanie papu. O dziw też ta Grammostola w miarę dosyć dobrze mi rośnie. Znaczy się linieje. Dosyć aktywna, jak widzicie, kopie. Dobra, dwa takie małe powinny być starczyć.